Witam, z tej strony Bondzio, witajcie, a dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Uwaga, na wydarzeniach Area pięćdziesiąt jeden. Okej, no to zaczynamy. Tu będą takie mapki. Na tych, na tej może grałem, ale na tamtych dwóch chyba nie. No zobaczymy, jak mi się y, poszczęści, może zdobędę koronkę, kto wie. Dobra. No to zaczynamy. Niech się tylko załaduje, wylosuje mapka i jedziemy. Wczytywanie. O, tutaj, a, tutaj to chyba... No tutaj to yy, grałem na tej mapce. Kiedyś, dawno temu, ale dobra. <clears throat> Mhm. Mhm. O kurde. Ale dawno nie grałem ogólnie na tej mapce. O. Ło. Dobra. No dawaj, dawaj. Mhm. O kurde. Aaaa! Kur. Lecę tam. Mm. Mm. Nie, przegram to. Kurde, wiedziałem. O nie. Dobra, jeszcze raz. Kurde, jak się wkurzyłem, aż mnie trzęsie, no. Ja nie mogę. Kurde, no. Mówię wam, że, nie da że dawno nie grałem w tą mapę głupią. Ja pierdzielę. Dawaj, ładuj się, kurwisko jednak. Uff.
Głupia mapa. Idę se tędy. Ach, kurde, no co. Jak znowu przegram na tej mapie, to ja już nie gram. Powalę to. Ja mam już to gdzieś wyje-, wyrypane mam już to. No. A, bo może tutaj trzeba tak trochę. Dobra. Przeszłem, dobra, bo dawno nie grałem w to, kurde. Ale się udało to. Okej, dojdźcie, że... Musicie dojść. Szachrul? Dobra, jakoś leci. Zobaczmy, jak teraz mi pójdzie ogólnie. No, niech się załaduje. I lecimy dalej. No. Będziecie tak tańczyć jeszcze, czy nie? Dobra, lecimy. Mhm. No, ciekawe jak tu mi pójdzie. Ja tu w, w ogóle nie grałem na tym. Jak się wkurzę, to... O kurde, przyciąganie jest tu zryte coś. Dobra, o! Kurde. O to chodzi właśnie. O, dobra, dobra, dobra. Nie wiem, dobra, nie wiem. Okej. O fuck! O ty świnio jedna, ty. Tędy sobie pójdę, a co? O. Mm, dobra. Sipo. O.
Aaaa! Nie! No! Dobra. Na razie nie jest źle. Gdzie tam? Gdzie ja mam iść? Gdzie? A tam jest meta, ty! Dobra, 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 do mety. Jest! Udało się! Ja pierdzielę. Okej. Okay. To na finał, będzie ciężko, ale jakoś tam będzie. Okay, dobra. No, ładuj się, ładuj. No. Będą jeszcze tak tańczyć, czy nie? Liczę do trzech. Raz. Dobra. Okej, udało się. Ha! Wiedziałem, że tu coś będzie jednak. Pięknie. Yy, okej. Nie wiem, tutaj mam iść, gdzie? Tam trzeba iść. Dobra, no i... O ty... Nie, no ja pierdzielę, no. Nie! Głupie to było. D Z W E D W. No ciesz się, ciesz. Jak widzę twoją mordę, to chce mi się czekać. Dobra, lecimy, kurde. Jest, wow. Przejdź do przepustki, okej. Dobra, tu nie muszę, dobra. Ile mam tego? A! A. Czekajcie. No dobra. Co? A, bo to już chyba za... Dobra, ale patrzcie. E, zobaczcie, jaki mam czas. A mam dziewięć minut. No to jeszcze raz se zagramy. W tobą. Śmiet... W ten śmietnik zagramy sobie jeszcze raz. Zobaczmy, jak mi to pójdzie, bo jak nie, to mam to gdzieś. <clears throat> Dobra, lecimy. Okej. Okay. Dobra. Panowie. Dawaj tam. Dawaj, kurde. Kurde. Dobra, nie no, bo y, będę cfelem. Jak to nie zrobię, dobra. Ej, czemu spadłem? Ej, goście, kurde, nie idźcie tam, bo ja chcę wygrać. Aha. Spadaj tam. No, okej. Aha, ale dotarłem. Ten spadł. Nie do oczy. Dobra, lecimy dalej. No i teraz to. To będzie długa przeprawa. Nie wiem, czy dam radę, ale dobra, lecimy. A, zapomniałem, że tu jest grawitacja z pana. Dobra. O wy gnoje. Ej! Tak daleko mnie cofło? Wysz... Nie, nie gram w to. Nie gram w to, to jest głupie. Dobrze idę? No. Ale to jest głupie. Wyż... Kurde, no nie wiem. <clears throat> Dobra. Ej! Nie no, odechciało mi się już w to grać. Szczerze mówiąc, no. No i mnie popchnęło! Kurde, no nie! <laughs> Idę tam, o. Nie tak...
A teraz to się bawię. Ja mam to gdzieś. Będę się denerwował głupią grę. Co nie? Ja się bawię dobrze, kurde. Idę sobie na spacer. Idę sobie tędy. Pójdę sobie tamtędy. Później tędy. Te cioty tam dotrą i wygrają i przejdą dalej. Wiesz co? Powiem ci tak. Gnoju. Jesteś szmo... Kurde. No i do widzenia! Cieszcie się, cieszcie. Wy... Nie wiem, nie powiem co, bo nie chcę knąć. Ale to mnie tak wkurzyło. Są jakieś nagrody? Ciula jest, dobra. Ile mam czasu? Dobra, tyle wystarczy, nie chce mi się w to gówno grać. Jakieś kosmici, kurde. Mm. Ja już będę, widzowie, kończył, więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!